Cześć, witajcie na naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj wylądowaliśmy w takim bardzo ciekawym i klimatycznym miejscu. Jest to, jak widać, opuszczony kościół ewangelicki z końcówki XIX wieku. Bardzo podobny do jednego kościoła, który już jakiś czas temu zdołaliśmy nakręcić. Podobny, co nie znaczy, że identyczny. Zaraz się o tym zresztą przekonamy na własne oczy, przekraczając jego progi. Zapraszamy do zwiedzania.
To co, wchodzimy, nie?
Jak najbardziej.
Kościół jest zbudowany w stylu neogotyckim. Tu zobacz, mamy nad wejściem napis po niemiecku, pisany gotykiem.
Ale fajnie, fajnie się zachowa.
Tak jak powiedziałem, neogotycki i pochodzi z 1892 roku. Tego typu kościołów mamy w Polsce kilka, są zazwyczaj opuszczone. A opuszczone z tego względu, że powiedzmy w danej miejscowości czy wsi znajdował się już wcześniej kościół katolicki, w związku z czym ten kościół no, nie miał prawa po prostu bytu, nie był po prostu potrzebny do obrządku katolickiego, tak jak już to tutaj bywało po 1945 roku, po zakończeniu II wojny światowej. Co wiemy o tym kościele? No to tak jak powiedziałem, po 1945 być może przez jakiś czas używany, a tak jak widać, niszczeje, nieużytek. W miarę dobrze zachowany tutaj sufit. Dach mamy dwuspadowy. Mamy też krótkie prezbiterium. Może podejdźmy, zobaczymy.
Mhm.
I co, mamy polichromię, czy też malunki, gwiazdy. Cały rysunek, tak jakby sklepienie niebieskie. Być może jest to związane z wierzeniem jako tako. Mamy też prawdopodobnie szczątki ołtarza.
Troszkę zaśmiecone, nie za mocno. Tutaj mamy jakiś otwór. Ale nic szczególnego nie ma.
Pewnie ktoś skarbów szukał.
<laughs> Zaiste. O, i nawet płytki są.
Tak. Płytki najprawdopodobniej oryginalne, zachowane, ponad stuletnie. Warto tu zwrócić uwagę na ich grubość. Teraz na przykład jak kładziemy takie płytki, one są delikatne, nie? W tamtych latach jednak ten centymetr grubości to tutaj mamy, nie? Zresztą, o zobacz, tutaj nawet bardzo dobrze to widać, nie?
O, tu najlepiej.
No i samo wnętrze, przestrzeń jest dosyć duża.
Tak.
Też robi wrażenie.
To znaczy tak, no mieliśmy wejście na wprost, drzwi, mamy wejście. Po bokach najprawdopodobniej były ławki. One prawdopodobnie znajdowały się na takich drewnianych podestach. Na górze mieliśmy chór. Z niego niestety już nic nie zostało. W tym pierwszym kościele, który zwiedzaliśmy, mogliśmy jeszcze wejść na chór. Tutaj niestety takiej możliwości nie mamy. No i co? Tak zwana zakrystia. Nie wiem, jak to w obrządku ewangelickim się nazywało, ale być może spełniało tą samą funkcję, co w katolickim. Tutaj jest zabezpieczone już. Zabezpieczone współcześnie, nie?
Tak. A tam widzimy zdewastowane resztki
Też jakieś pomieszczenie chyba gospodarcze, być może jakaś kapliczka.
pomieszczenia. Możliwe.
Zaraz tam przejdziemy, zobaczymy. Cóż tu jeszcze możemy pokazać? Na pewno dzwonnicę. Na pewno dzwonnicę możemy pokazać. Zobaczymy, czy się uda wejść wyżej.
Dobrze by było.
To się okaże w praniu. To co? Na razie się żegnamy. Widzimy się przy dzwonnicy. I co? Mamy wejście.
Zaraz się przekonamy, czy nie prowadzi wyżej. Mamy nadzieję, że zajdziemy na sam szczyt.
O, jakieś...
O, widzimy ładne kręcone schodki.
Ale zobacz, jak kute. Widzisz, kute w kamieniu, nie?
No właśnie, to musiał być kunszt, nie?
To znaczy no, z jakichś po prostu elementów to było łączone, widać po fugach, nie?
Mhm.
No ciekawe, nie? Idziemy na górę.
Okieneczko.
Widzę, że nawet układ tego kościoła jest identyczny z tym, który widzieliśmy na naszej pierwszej eksploracji kościelnej. O, tu jaki widok nam się na całą świątynię pokazuje, zobacz z góry, nie?
No trzeba będzie. No tutaj to jest, o Jezu, coś fantastycznego.
Piękne kadry. Szkoda, że nam się słońce schowało, nie?
Mhm.
Byśmy pokazali to bardziej efektownie.
Może jeszcze się pojawi, zobaczymy później.
No co, idziemy dalej, nie?
O! Tu jeszcze mamy pastorówkę prawdopodobnie. Jak widać, niewiele już z niej zostało. Spróbujemy tam wejść, jeszcze wam pokazać.
No. Ale jedno dobre, że chociaż te drewniane filary i podpory.
Tak. No i mamy pastorówkę. Tu było wejście. Tu rezydował pastor. Zobaczcie, jeszcze się zostały nawet takie zdobienia, jakieś kwiatki, nie?
Mhm. O.
Niestety budynek w fatalnym stanie. Po jakimś pożarze, ewidentnie. Tu chyba nawet współcześni coś kombinowali przy tym, nie?
Widać.
Jakieś mieszkania.
Widać po tych żaluzjach nawet było.
A, sufity podwieszane nawet tu chyba mieliśmy, wiesz?
Oj, strasznie.
Mieliśmy sufity jakieś podwieszane, patrz potem.
Mhm.
Tam konstrukcja od do płyt.
Zajdźmy dalej. No tu widzę nawet jakieś malowanie ścian było.
Tak. No, czyli tutaj ewidentnie współcześni już balowali. Nie wiem, czy na górę też wchodzimy.
Możemy zobaczyć. Jeszcze trochę czasu jest.
Schody chyba wydają się w dobrym stanie być.
Drewniane nie są, to <laughs> się jeszcze nie zdążyły spalić. O, będziemy piękny widoczek na kościół mieli z samej góry.
O, pięknie. Warto było się tutaj garnąć, nie?
Jasne. Dobra, kochani, tym akcentem, tym pięknym widokiem na kościół, jak i jego okolice, żegnamy się dzisiaj z wami. I mam nadzieję, że materiał nam się podobał, wam się podobał nasz materiał i trzymajcie się do następnych eksploracji. Hej!